Którą musimy zrobić, to no popatrzcie sobie na łożysko, zobaczcie, jaki jest numer łożyska, wielkość łożyska, bo musimy oszacować e, średnicę, musimy oszacować, w jakim zakresie jest luz wewnętrzny dla tego łożyska akurat, które przyszło, zmierzyć ten luz, zobaczyć, czy właściwie mieści się w tolerancji względem katalogu. Jest to znormalizowane. E, jak zmierzymy tą wartość luzu, zapiszemy sobie ją i później odniesiemy się do tabeli, która mówi o, o tym, ile zredukować tego luzu przy montażu łożyska, czyli jak daleko wcisnąć tuleję pod łożysko. To jest numer łożyska. Ostatnie trzy cyfry pierwszej części łożyska mówią nam o razy pięć, to jest średnica wewnętrzna otworu. czterdzieści osiem razy pięć C trzy to jest zero przecinek dwadzieścia siedem do zero przecinek trzydzieści pięć milimetra. Taki jest luz przed montażem. Ten wałeczek, on się rusza w lewo, w prawo. Jak jest u góry, to ta szczelina jest trochę inna, jak jest na dole, jest trochę inna. Wyosiować ten wałeczek. Jak on wypadł nam na dół, bo tu jest równia pochyła, on będzie na dole teraz. To jak zmierzymy tak po prostu, to wyjdzie nam mniej. Tego luzu musi być trochę więcej, żeby go było co wybrać. Tak? Bo on się będzie zmniejszał w czasie montażu.
Pomiar luzu wewnętrznego wykonujemy, gdy łożysko jest już ustawione na stabilnym podłożu, na przykład postumencie. Najpierw ustawiamy równo wałeczki i pierścienie. Następnie przy użyciu szczelinomierza nad trzema wałeczkami obok siebie sprawdzamy, który listek wchodzi, a który już nie, i zapisujemy wartość. Przed montażem czop wału możemy jeszcze delikatnie pokryć cienką warstwą pasty albo płynu przeciwko korozji ciernej. Samą tuleję, zanim zaczniemy ją wciskać, pokrywamy również cieniutką warstwą oleju. Chcemy zmniejszyć tarcie między tuleją a otworem łożyska. Olej nie ma trafiać do samego łożyska, zostaje pod spodem. To nie smarowanie łożyska, ma to nam pomóc przy samym montażu. Zdarza się, że tarcie między jedną stroną tulei a drugą jest inne. Tuleja może się wcisnąć z jednej strony głębiej niż z drugiej. Teoretycznie chcemy mieć pasowanie ciasne, więc montaż powinien przebiegać na sucho, jak w podręczniku, ale rzeczywistość jest inna. Nakrętka, z której korzystamy, to teoretycznie nakrętka do demontażu. Wykorzystamy ją inaczej, będzie pełniła rolę podpory pod nakrętkę hydrauliczną, którą będziemy wciskać tuleję pod łożysko.
Zakładamy nakrętkę hydrauliczną i dokładamy pierścień oporowy, aby nakrętka miała się o co zaprzeć. Bez oporu nie wygenerujemy żadnej siły. Podpinamy pompę hydrauliczną i przygotowujemy się do mierzenia luzu. Wcześniejszy pomiar luzu przed montażem wykonaliśmy, kiedy łożysko stało spokojnie, posadowione na dolnej części. Mierzyliśmy wtedy od góry nad górnymi wałeczkami, które były wyluzowane. Teraz mamy inny układ. Łożysko jest już zamontowane na wale i oparte na górnej części. Tym samym to dolne wałeczki są teraz wyluzowane. Pomiar trzeba teraz robić od dołu, pod dolnymi trzema wałeczkami lub podeprzeć dolny pierścień zewnętrzny od spodu, dźwignąć go do góry. W ten sposób mamy wyluzowane górne wałeczki, w zależności od tego, co jest bardziej wygodne. Zmiana luzu nie następuje w sposób bardzo płynny, czasami jest skokowa, więc trzeba często wykonywać pomiary. Poprawiamy pierścień oporowy i pracujemy dalej. W końcu doszliśmy do takiej redukcji, która była wskazana, bazując na tabeli z katalogu. W ten sposób zakończyliśmy wciskanie tulei pod łożysko. I teraz możemy przejść do drugiej części i drugiego łożyska. Pamiętajcie o stanowisku pracy. Musi być bezpieczne i wygodne, aby nie szukać narzędzi po całym warsztacie. Wszystko zawsze pod ręką, żadnych kabli pod nogami, rękawice ochronne, jeśli to konieczne, pełne oświetlenie stanowiska. Lepiej poświęcić te kilka minut na przygotowania, niż potem naprawiać błędy. Montaż odbył się przy asyście i pod nadzorem inżyniera serwisu producenta łożysk Timken. Pamiętajcie, Margo jako dystrybutor zapewnia pełne wsparcie, doradztwo, pomoc przy montażu. Najważniejsze jest, żeby trzymać się dokumentacji technicznej i zaleceń producenta danego urządzenia. To one są nadrzędne, to według nich powinno się postępować. Ostateczne decyzje, zwłaszcza dotyczące ustawień czy parametrów, zawsze należą do klienta albo producenta danego urządzenia. Jesteśmy do Waszej dyspozycji najlepiej jak potrafimy, zgodnie z naszą wiedzą i doświadczeniem. Zapraszamy do kontaktu.